Cześć kochani, witajcie serdecznie w kolejnym odcinku z Don't Starve'a. Tak jak mówiłam, yy, zrobiłam sobie skrzyneczki, odbudowałam sobie i byłam po glomera, ponieważ jak widzicie, teraz jest drugi dzień pełni i jak robiłam te wszystkie porządki, tutaj wycinałam ten las, to przyszedł, przyszedł. Pojawiła się pełnia i no co, musiałam iść po glomera, no bo nie chciałam y, zmarnować okazji. I przy was go zabiję, tak jak to zawsze robiliśmy, żeby zobaczyć, czy tam plecaczek nas, nasz y, sobie wypadnie. Zasadziłam kolejne warzywa. Co jeszcze? Aha, przybiegły psy. Tylko że no byłam już tak zła, że one mi przybiegły i przeszkadzają mi tutaj w trakcie roboty, że po prostu stanęłam sobie o tutaj i one przebiegały tak jakoś fajnie po kolei i po prostu je wszystkie zabijałam bez żadnych problemów. Nic się kompletnie nie wydarzyło. Nie wiem, czemu znowu przybiegły, bo dosyć szybko. Tutaj, a patrzcie, ile jedzenia sobie narobiłam. E, te wszystkie kąski, które tam były, no to tyle, ile wysuszyłam, to tyle wysuszyłam, ale one się popsuły. E, więc co zjemy? Jajko zjemy. E, zamieniłam te upieczone, co tam były, było ich chyba czterdzieści czy coś. Zamieniłam je na jajka, więc są świeże. A to jeszcze zostało, widzicie, one są żółte, więc z tego za bardzo mm, nie można zbyt wiele zrobić, żeby, no bo to... O, jeszcze tu. No bo to się będzie psuło, tak? Czy coś możemy to usłyszeć? Hop. Tak, lato się chyba skończyło z tego, co zauważyłam i chyba tak, już mamy jesień. Ja już biorę y, włócznię w dłoń. Jakiś kask by się jeszcze przydał. Ja w ogóle nie mam... A tu nie robiłam porządku, wiecie, po prostu tak jak wrzuciłam wszystko, tak to tutaj jest. Ale porządków tutaj jeszcze żadnych nie robiłam. Chodź, Glomer. Troszkę na bok od naszego obozu. Bo jak nam tutaj ten przybiegnie... A tam na ziemi mamy dużo rzeczy, nie chcę, żeby on tam nam zabrał. Mm, o i tutaj, patrzcie, zapomniałam o tym, <laughs> że my tu umarliśmy i nawet nic nie wzięłam. Tak, tu będzie mm, świetne pole do... O, patrzcie, tam się pojawił. Chodź, chodź. Zobacz, ile tu rzeczy leży. O Jezu! Świnka! Dobra, trzy. Ej, świnka, nie zjadaj mi potwornego mięsa, ty. Łapserdaku.
Tylko żebyś ty mi tego nie zżarła. Um, to wyrzucimy. Eee... Serio? To chyba, wiecie co, jednak jeszcze mamy lato. <laughs> Ale zobaczcie, barwy już są takie hmm, normalne. Myślałam, że już lato sobie poszło. No ale jeszcze widocznie jakieś tam resztki tego lata są. Aha, mamy kamień grzewczy przy sobie. Boże. pięć procent zostało, ja już nie będę jej chyba naprawiała, chociaż nie, no naprawię ją, bo na przyszłą, na przyszłe lato się przyda. Aha, i już mamy po tym. Jeszcze ją ponoszę. To idzie do lodówki i to idzie do lodówki. Kolejny dzwonek, który nam się do niczego nie nadaje, nie przydaje. <laughs> Tu mamy dzwonki. To zabiorę i włożę. Wiecie co, jeszcze miałam taki pomysł, żeby zrobić, gdzie to jest tutaj. Ale nie mam oczywiście jeszcze <laughs> wystarczająco drewna. Bo tego, tego drewna jest wiecznie mało. Wiecznie mało. Ej, czekajcie, na, na skrzynkę potrzebuję dwanaście, tak? cztery, osiem, dwanaście, no bo po cztery, tak? Schodzi czy po trzy? Po cztery. Zbieraj, a nie. Dobra, nie, jeszcze muszę mieć y, trochę, żeby w razie tam, jak wiecie, jakaś noc zapadnie, czy coś trzeba mieć. Co rozpalić? Więc to trzeba będzie ruszać do tych ruin naszych nieszczęsnych niedługo, prawda? Jeszcze chciałam to zrobić tak, skrzynkę i taką jedną skrzynkę, gdzie będziemy trzymać rzeczy do tego, postawimy tutaj. I tutaj będziemy trzymać takie rzeczy właśnie jak to, czy jak kryształy, yy, na przykład kryształ, bądź odłóż to i ten kryształ. To jest do świńskiego króla. Czy my mamy świńskiego króla? Tak, mamy, właśnie. Pamiętam, że mieliśmy. No i co? To było na tyle naszych magicznych rzeczy. Ja bym to jeszcze bardzo chciała tam włożyć. I, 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 i to też tam bym chciała włożyć. O. Hop, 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 hop. I hop. I chyba wszystko. I widzicie, mamy tam więcej miejsca. Tu mamy takie magiczne rzeczy. O, mam nawet zbroję. Dobra.
Kurczę, no nie mam tego, nie wiem jak ile stopni <laughs> jest. To mi się bardzo nie podoba. I młotka nie mam, bo czegoś mi tam brakowało. Aha, trawy nie mamy. Tutaj sobie y, już... Y, jak to się mówi? To zrobiłam? <laughs> Nawiozłam. O, nawiozłam kupą. W ogóle trzeba było użyć dwie kupy do jednej trawki. Pierwszy raz coś takiego widziałam. Po pierwszym y, nawożeniu ona coś powiedziała i później tak patrzę, mówię, dlaczego ona mówi, jak ja nawożę? Czy coś się dzieje? <laughs> No a ona mówiła właśnie, że to jeden raz nie wystarczy, że trzeba nawieść drugi raz. Węgiel nam się nie przyda. Te szyszki nam się później przydadzą, bo wiecie, to też bym chciała odłożyć. No i co? I już nie mamy miejsca. Ja się jeszcze ochłodzę. Drewno. To się przyda w razie, w razie, w razie, byśmy jeszcze się przegrzewali, ale to nie jest na swoim miejscu. Mm, tego nie, tego nie, tego nie, tego nie. No dobra, to tutaj jest dołożymy. I tak, wiecie co? Nie mamy w ogóle papirusu, nie mamy leczniczego tego, tego. A mamy miód. O Jezu, no i już to się psuje. Cztery garnki, no. A wiecie, że garnki podnoszą temperaturę ciała, te, te kociołki? Ja o tym nie wiedziałam, dopiero ostatnio się dowiedziałam, że one podnoszą bodajże o dwadzieścia pięć stopni temperaturę ciała. Nie wiem, czy jak są żółte, to też, ale jeśli są zielone, to podnoszą. Więc trzeba bardzo uważać, jedząc je latem, no bo nasza zupka rozgrzewa. Zupka, kociołek mięsny. Tak, i to wiecie co, może wybierzemy się po papirus. Tak. Misja na dzisiaj, wyprawa po papirus. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Dobrze, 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 już nie panikujcie, no. Ja nie wzięłam <laughs> jedzenia. Muszę się wrócić. Psio. Marudzę, że kociołki się psują, a patrzcie. Same złe kwiatki, no. W ogóle tyle drzew ściłam, wiecie co, no zobaczcie. Tu zrobiłam cztery skrzynki, tu piątą. A drzewce mi nie wychodzą. Biorę te kociołki. Na bagna daleko. No w ogóle poprzedni odcinek mnie strasznie, no tak zniesmaczył. Tak bardzo chciałam zabić tego muchosmoka, wiecie. Tak bardzo go chciałam za... Ej! Co to ma znaczyć? Czemu nas nie bije guru? Gru? Czemu to jest zielone? <laughs> Ja nie mam trawy na ten, do świecenia. Ale się wybrałam, co? Tutaj.
Ja nic nie widzę. A muszę znaleźć kask. Czy mamy kulki? Chyba, chyba nie mamy, co? Nie, nie mamy, pewnie, że nie mamy. Dobra, tyle ile mi wystarczy, tylko tyle wystarczy. Na jedną noc na pewno wystarczy, a na drugą sobie po drodze tutaj zbierzemy trochę trawy. To się wybrałam, co? Dobrze, że dalej nie byłam. Chociaż jeszcze w razie czego mogłam zrobić ognisko kamienne. I się przegrzać. <laughs> No także mm, poprzedni odcinek troszeczkę taki był, no niefajny. O, patrzcie, jeszcze tutaj jakiś dzwonek. A i w ogóle wiecie co? Znalazłam, patrzcie, pójdę tędy. Słyszycie to? Są bawoły. Muchosmok, patrzcie, nie zabił wszystkich. Ja tak się cieszyłam, jak to zobaczyłam. Mówię, Boże, bawoły, one żyją. Bo już tak się trochę przestraszyłam, wiecie? Nigdy mi się nie zdarzyło coś takiego, że po prostu y, zabrakło mi bawołów na mapie. Nie <laughs> wiem, czy to jest możliwe. No właśnie, jak tak wszystkie mm, przeatakują jakiegoś tam potwora. Patrzcie, to jest wszystko popalone. <laughs> Tu jeszcze nie byłam od tamtej pory, kiedy muchosmok tutaj z nami kroczył. Zdaj mi to, co ty to nosisz? Nie było trawy. Patrzcie, już się lód porobił, jak fajnie. Dobra, gdzie mamy? Tu, tu, tu. Patrzcie, tu mieliśmy... Gdzie to było? Gdzieś tutaj, nie? Całą plantację trzciny i muchosmok. Wszystko zjarał. Wszystko. Kurde, niepotrzebnie z nim tam szłam. <laughs> No ale trudno. Zdarza się. Kurczę, mało tej trzciny. Ja bym chciała bardzo to do leczenia. Trochę tej pozbieramy zgnilizny. O, tu, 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 tu. Może załóż te dwa procent, coś tam ci raz trzepnie, to akurat pozbędziemy się. Może nie jaką pajęczynę? Nie, pajęczynę mamy trzydzieści sześć, no to... Myślę, że to wystarczająco. Patrzcie, darmowy łup, no to co przecież... Oj! Oj! Już wiadomo, dlaczego darmowy łup. To jest coś, takie pułapki, kurczę. Tak, trochę sobie podniesiemy sanity. To jest dobry sposób. Oj, i w długą. Tu są aż trzy. Patrzcie, teraz to wychodzą jak głupie, a jak się z muchosmokiem tutaj biegło, to nic nie wychodziło. To może kupę wyrzucę, bo widzę, że tutaj, y, pamiętam, właśnie mi wylatywały te... Y, co mi wylatywało? No, bronie. A one są lepsze niż tam, ten mój spear, bo sprawdzałam. <laughs> Kurczę, pająki się już w trzeci poziom zamieniają, ja się boję, że tutaj... Właśnie. Chodźcie tu. Au!
Au. Oj, oj, oj! <laughs> No dobra. O Jezu, trzy. Nie, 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 to była pomyłka, co ja właśnie to przed chwilą zrobiłam. No. Macka. No co te macki nie biją tych pająków? Dobra. Lecisz, maleńka. Aha, nie mamy złota, także musimy uważać. No ale ja muszę to zbić, bo później nam się to odrodzi. Czy my mamy jakąś tam plantację pajączków sobie tutaj? Tak, mamy aż trzy. <laughs> Pewnie się z tego zrobiły już królowe. Aż się boję tam iść. To jakiś węgiel, o. Aha, i tak, i mamy tak, świetnie. No, ale pozbieramy. No kurczę, i widzicie, i teraz mam znowu za dużo rzeczy. Eee. Dobra, ta pajęczyna mi niepotrzebna. Dobra, już sobie idę. Muszę zwiedzić tutaj miejsce, tak jak uciekałam wtedy z tym muchosmokiem. Zobaczcie, co tutaj ciekawego. Aha, miałam zbierać trzcinę. Jak widzicie, pięć tysięcy pomysłów naraz, jak się gdzieś wybierzemy. <laughs> Dobra. Zgniliznę muszę zbierać, bo wiecie, po lecie jest trochę roślin do nawożenia. Tam, tam tylko tą trawkę nawiozłam, ale jeszcze nie wiem, czy gdzieś w okolicy ona się sama nawiezie, czy trzeba będzie ją nawieść. O, tu pamiętam, to widziałam, jak uciekałam. No i tędy się przebiegniemy. Tutaj, no te bronie pamiętam, te leżały. Ile ona ma? Nie wiem, ile ona ma na maksa. sto pięćdziesiąt chyba, co? No biegłam tędy z muchosmokiem przecież. Nic tu spalone nie jest? Czym, czym, czym. Wszystko odrosło? Nie, o tam. No tak, i już wieczór, dobra, zjemy sobie garnuszek. sto dwadzieścia, Boże, jak zmarnowałam żarcie. O, o, o. Dobra. O, deska jedna się uchowała. Niech oni się tam biją. Ja mam już za dużo rzeczy. O, patrzcie, znowu broń. I to, ale to bym chciała. Proszę. Hi, hi, hi. <laughs> To bym chciała. Broń na razie zostawię. O, tu kolejna broń i kolejna <laughs> broń. Czyli tutaj chyba się toczyła największa walka. To się przyda. Nie będziemy musieli ścinać drzewa. O, i tu... O, patrzcie, ja cię kręcę. Co tu się <laughs> działo? O Boże. Tu chyba była właśnie ta plantacja trzciny. O, żeż mordę. One jeszcze żyją. A tam, gdzie nie żyją, zostało spalone. Dobra, ja tutaj nie będę tego zbierała, no bo przecież, wiecie, no tyle broni to my aż nie potrzebujemy. I to nas przenosiło przecież. Boże, ja zapomniałam, że mamy ten tunel. Patrzcie, normalnie jaka ze mnie sierota. O, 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 trawka. Mamy na pochodnie, super. Jeszcze jakaś trawka gdzieś tu jest? Kamyczek. Tutaj nie odrosła. O, tu jeszcze jedna. Tu mamy kolejne. Wiecie, co w ogóle zauważyłam? Pewnie większość z was to wie, ale to wam powiem i tak. Że jeżeli zejdziemy tym zejściem do ruin, do jaskini, to wygeneruje się całkiem inna mapa. Tak. Bo tak już robiłam. Schodziłam do jaskiń innym zejściem i tam były... Była inna mapa po prostu. Oddalałam, przybliżałam, żeby sprawdzić, czy na pewno. Yy. I tak, była inna mapa. Kurczę, no mało tej, tej trzciny mamy. Także jak zwiedzimy wszystko, całe ruiny tutaj, to patrzcie, mamy drugie. I jakby co, zwiedzimy sobie drugie ruiny. Rozrywki nam nie zabraknie. Muszę z czymś powalczyć, bo nasze sanity troszeczkę spadło. Tak delikatnie <laughs> mówiąc. Co my tu mamy? To ja mogę włożyć do lodówki. Chociaż nie, bo, no, bo będzie lato. No dobra, niech sobie będzie w lodówce. Teraz tak, to możemy odłożyć. Mm. To bym chciała sobie... Z... Nie, tutaj. Boże, ja odruchowo tak rolką. To chyba większość z was <laughs> też tak robi, że chce rolką to przesunąć w dół. Dwa i trzy. czterdzieści zgnilizn odkładamy. Tu jeszcze mam miejsce. To tutaj włożę to. Chociaż nie wiem, czemu ja marnuję ten kask cholerny. Dobra. Już końcówka, nie będę napalała. Yy, pa, pa, pa. Organizacja, no. Co miałam zrobić? Tu włożyłam... Dobra, to miałam zrobić. No jednego nam zabrakło, serio. O Boże. Dobra, mamy dwa. Nie jest tak źle. Ja myślę, że to już możemy ten odłożyć, co? Chyba się już nie przegrzejemy. czterdzieści, patrzcie, i kolejne.
Masakra. Ile pajęczyny. Odłóż to. Nie lubię tego, do niczego tego nie używam. Na razie to odłożymy, żeby się do czerwoności nie zepsuło. I powiesimy kolejne. Tak, nawet mięsko potworne będziemy suszyć, żeby w razie czego ugotować jakąś potrawę później. Hopsa. Co, prześpimy się w tym, w namiocie? Nie no, jeszcze wcześniej. Co ja bym chciała zrobić, to jest w ogóle młotek, bo miałam tyle młotków, <laughs> nie mam żadnego. Patrzcie, jaki bałagan, co? Ja wiem. Nie, to będę zbierać, bo na razie to mam. Oj. Tutaj chodź. Złapiemy sobie jakiegoś ptaka, a co? Bo ta pułapka tylko mi tam zajmuje miejsce. I jeszcze bym chciała to włożyć tutaj. I tu mamy same takie, prawie. <laughs> Same takie rzeczy, które się, o, marnują. Już się złapałeś? Szybko. Tego nie chcę na razie. Czego nam tu zabrakło? Patyk, drewno, patyk, krzemień. Dlaczego nam, co nam się tu skończyło? Aha, pajęczynę przecież odłożyłam. Dobra, niech tu będzie. Flaczki. Um, tu odłożymy jeszcze to. Cholercia, jeszcze to muszę odłożyć. Widzicie, drewna jest wiecznie mało. Wiecznie, po prostu cholera jasna, wiecznie. <laughs> Dobra. Organizacyjny trochę odcinek. Ile mamy? Osiem. O, jakie duże drzewa. Ja bym tu przywołała tą nogę, ale jak ta noga mi przejdzie przez obóz i mi wszystko <laughs> zniszczy, to po prostu bym się chyba załamała. Tylko mo- mogłabym się wybrać gdzieś w głębi, w głęb, w głąb lasu i tam przywołać tą nóżkę. Bo mamy, widzieliście, trzy dzwonki, po prostu jakaś masakra. Albo mógłby mi drzewiec wyskoczyć, halo. Ile mam tych drzew ściąć, żeby mi drzewiec wyskoczył? Ja chcę ten. Żywe drzew, żywe drewno. No, niech wyskakuje. Halo, chodź. Nie? Widzicie, drzewce nas nie lubią. W ogóle <laughs> stworzyłam sobie wczoraj taki świat, gdzie mam y, największą ilość gigantów, największą ilość y, właśnie drzewców. Pająków i tych innych nie zwiększałam, bo później one łażą tak po mapie, po prostu to jest bez sensu. Ale tak trudno, trudno wzięłam. Y, No i fajnie, fajnie się gra, bo w każdej porze roku, już tak wcześniej w sumie robiłam z gigantami, tylko teraz tak sobie utrudniłam jeszcze. W każdej porze roku jest, jest gigant i w ogóle najlepsze jest to właśnie, że jak zwiększyłam tych gigantów tak na maksa, to zimą mi przyszedł <laughs> gęsiołoś. Bo zaczęłam od zimy, tak, zaczęłam od zimy. Pierwsza pora roku, jaką włączyłam, to była zima i podnieś to. I przyszedł mi gęsiołoś. Po prostu jakoś tam chyba w piątym czy w szóstym dniu. Fajnie. To takie śmieszne było. Dobra, na razie to tutaj włożę, wiecie. <laughs> Wiem, to tam nie pasuje, tam tego nie powinno być. Ale ja chcę jeszcze jedną skrzynkę. Jeszcze jedną skrzynkę i jeszcze młot... Co ja młotka nie mogę zrobić? Aha, nie mam trawy. Weź to odłóż. Kobieto. Tutaj. O! I tu włożymy to, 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 to mi jeszcze niepotrzebne. To będę pewnie kopać. To odłożę. To będę pewnie ścinać. To jest w innej skrzynce. No. I myślę, że mamy taki porządek w miarę. How long? Już ci mówię. Proszę bardzo. I idziemy spać. Bo trzeba sanity odbudować. I zmarnować ten. Kociołek jeszcze jeden. Bo już był na wyczerpaniu. Super. I teraz piórko. A ja się spodziewałam. A ja się spodziewałam tego mięska. Nie mam żadnych piórek. Wow. Trawa, urosła trawa, patrzcie, Boże, jak fajnie. <laughs> Nie, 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 nie kop ich. Nie kop, nie kop, nie kop. Dobrze. Mamy trawkę, ale organizacyjny po prostu odcinek taki, ale no cóż. Widzicie, ja się tak organizuję właśnie długo. No ale o to chodzi w tej grze, żeby wszystko było zorganizowane, dobrze przygotowane, prawda? Tak, prawda. Tak, tutaj sobie mam nadzieję, że się złapię bez. O, albo dobra. <laughs> Hop. I znowu piórko, super. Coś sobie później zrobimy z tego. Co mamy? Jesień. Tak, mamy jesień i później będziemy mieli zimę i zimą będziemy oczywiście się czaić na morsa znowu. Patrzcie, znowu się wysuszyły. Ja cię kręcę. Jedzenie mi się psuje, jak ja tego nie lubię. Po prostu nie cierpię tego, jak jedzenie mi się psuje.
Ale wszystko zjemy, wszystko zjemy, ja to zapewniam was. <laughs> Wszystko trafi do brzuszka. Raz, dwa, nie, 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 dwa, trzy, cztery. Aha, to wyjdzie nam coś takiego, nie. Trzy, cztery. Jeszcze tu mamy, patrzcie, jaką normalnie dawkę zdrowia. <laughs> Tak, zrobiłam to z miodem i nie pamiętam już jak. Znaczy, no dwa kąski jakoś i miód. Dobrze, to ja się z wami będę żegnać. I następny odcinek, no to co, ruiny. Jesteśmy zorganizowani, deszcz nie pada, słońce nie, nie grzeje, więc yy, tak, pościnam <laughs> jeszcze drzewo. Chociaż chyba nie. Chyba wystarczy, że ten. Zrobię jeszcze jedną zbroję. Albo ze dwie. Bo tam będziemy wal... Aha. No to jeszcze pościnam drzewa, dobrze, i ten. Zrobię zbroję. Kask świński. Czemu nie mamy dupki żadnej świńskiej? Ej, to pewnie nam coś tutaj zeżarło to. To będziemy musieli zapolować na jakąś świnkę, bo ja bym bardzo, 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 bardzo chciała... Y, a nie, przecież my nie używamy kasków. Boże, ale ze mnie normalnie ciemajda. <laughs> Złoto. Będę musiała się przejść do króla świńskiego z tym. Z czym? Gdzieś tutaj było, ten kabelki. O, po złoto, bo nie mamy złota. I może ja mu mięcho dam. Czy, czy on zje zepsute mięcho? Ty, to ja lecę do niego z mięchem. A w następnym odcinku wybieramy się do ruin. Dziękuję za obejrzenie i do następnego.